Bogu, także wszystkich tych ludzi, którzy w historii aż po dzień dzisiejszy tworzyli i tworzą tę jednostkę Straży Pożarnej i chcemy uwielbić Boga jedynego w Trójcy osób za wszelkie to dobro. Te Deum laudamus.
Pododdziały, baczność! Na prawo, patrz! Druhu prezesie, druh Piotr Głowacz melduje gotowość jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowej Wiosce do rozpoczęcia apelu z okazji jubileuszu.
Czołem, strażacy! Czołem!
Spocznij!
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi podniesienie flagi państwowej i odegranie hymnu państwowego.
Pododdziały, baczność! Na prawo, patrz! Poczet flagowy! Do podniesienia flagi! Marsz!
Zarządu Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Katowicach druh Stefan Kaptur. Dowód... Dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu młodszy brygadier Mateusz Wyrba. Prezesa Gminnego Zarządu Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej druh Walter Bożek. Komendanta Gminnego Zarządu Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej druh Krystian Jobczyk. Przewodniczący Rady Gminy Roman Kaczor. Inspektora do spraw obrony cywilnej Gminy Krzyżanowice Martin Wojtek. Radnego Piotr Minkina. Sołtysa Andrzej Juraszek. Przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Nowej Wiosce Maria Moskwa. Delegację jednostki partnerskiej z Czech S D H Piszcz. Delegację i sztandary zaprzyjaźnionych jednostek O S P.
Wszystkich przybyłych strażaków, sympatyków Straży Pożarnej i mieszkańców.
Baczność!
Uchwałą Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Katowicach srebrny medal za zasługi dla pożarnictwa nadany został druhom: druh Andrzej Juraszek, druh Krzysztof Pytlik.
Odznaczeni przed front szyku! Wystąp! Spocznij!
Uchwałą Odznaczenia wręczać będą wiceprezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Zasługi dla Pożarnictwa nadany został druhom: druh Łukasz Oczadły, druh Mateusz Pytlik.
Odznaczeni przed front szyku! Wystąp! Spocznij!
Odznaczenia wręczać będą wiceprezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Katowicach druh Stefan Kaptur, w asyście dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu młodszy brygadier Mateusz Wyrba.
Ku chwale ojczyzny.
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych odznaczam druha brązowym medalem
Ku chwale ojczyzny.
Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Raciborzu odznaka Strażak Wzorowy nadana została druhom: druh Adam Staniczek, druh Mateusz Adamiec.
Oznaczeni przed front szyku! Wystąp! Spocznij!
Odznaczenia wręczać będą wice...
Oznaczony do szyku! Wstąp!
Teraz nastąpi wręczenie pamiątkowych statuetek, które zostaną wręczone przez prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowej Wiosce, druha Łukasz Oczadły.
Goście, druhny, druhowie, mieszkańcy wsi Nowa Wioska. Cóż, siedemdziesiąt lat to może nie jest tak bardzo okazały jubileusz, jeżeli chodzi o Ochotnicze Straże Pożarne, ale niemniej ważny w życiu każdej jednostki. Każdy jubileusz jest ważny. Ja tutaj chciałem jedną rzecz, mam takie przyjemne wspomnienia z Nową Wioską, bo powiem wam, jestem pierwszy, na pierwszej takiej imprezie, jeżeli chodzi o siedemdziesiąt, o jubileusz siedemdziesięciolecia, gdzie miałem zaszczyt znać osobiście jednego z założycieli. Wiecie, o kim mówię? Mówię o druhu Jorgu Czernym.
Jest tu z nami jego syn. Też na pewno, na pewno wspomina ojca jak, jak najlepiej. Naprawdę Nowa Wioska, jednostka O S P Nowa Wioska ma dużo do zawdzięczenia temu człowiekowi. Podejrzewam, że był jednym z inicjatorów powstania tej jednostki. I yy, naprawdę przez szereg lat pełnił kierownicze funkcje w zarządzie yy, O S Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowej Wiosce.
O zabranie głosu dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu, młodszy brygadier Mateusz Wyrwa.
Szanowni goście, drodzy strażacy, w imieniu komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu, starszego brygadiera Jarosława Ceglarka, wszystkich funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej i pracowników komendy chciałbym również Wam złożyć podziękowania za Waszą dotychczasową działalność, za Waszą gotowość operacyjną, za poświęcony czas. Spotykamy się często podczas działań na terenie Waszej miejscowości, ale jak i całej gminy. Poświęcacie bardzo dużo swojego wolnego czasu i macie bardzo duży wkład, jeżeli chodzi o szeroko pojętą ochronę przeciwpożarową. Bardzo Wam za to wszystko dziękuję i chciałbym Wam również życzyć, życzyć na kolejne lata e, tak dobrego rozwoju jak w poprzednich latach, dużo zdrowia, dużo satysfakcji spełnionej służby, zrozumienia najbliższych i wszystkiego dobrego.
Prezesa Gminnego Zarządu Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej, druh Walter Bożek.
Szanowni druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowej Wiosce. Z okazji jubileuszu siedemdziesięciolecia działalności waszej jednostki w imieniu własnym oraz Zarządu Oddziału Gminnego Rzeczypospolitej Polskiej w Krzanowicach składam serdeczne gratulacje i wyrazy uznania za lata pracy w zaszczytnej służbie społecznej. Wasza jednostka już siedemdziesiąt lat odważnie i wiernie wypełnia tę służbę, pomagając lokalnej społeczności i organizacjom, udzielając się w tym wiele, udzielając się w tym wielu inicjatyw, rozwijając się, a równocześnie nie zapominając o tradycji przodków, przekazując ją dalej młodemu pokoleniu. Panie prezesie, tutaj list gratulacyjny.
Następnie poproszę o zabranie głosu komendanta Gminnego Zarządu Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej, druh Krystian Jobczyk.
Zaproszeni goście, <clears throat> szanowne druhny i druhowie, ze swojej strony chcę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że mogę tutaj dzisiaj z wami być i uczestniczyć w tym waszym świętowaniu. A z okazji waszego pięknego jubileuszu siedemdziesięciolecia chcę wam życzyć dalszego, tak jak na rozmiary jednostki, roz-, rozwoju, dynamicznego rozwoju, utrzymania, utrzymania tempa, wytrwałości w kultywowaniu tych wszystkich tradycji, które od samego początku przez wspomniane już osoby, przez prezesa, które rozpoczynały działalność tej jednostki i jakby napędzały to wszystko dzisiaj. Życzę wam, żeby wszystko to zostało utrzymane, a przede wszystkim życzę wam na kolejne lata, żebyście zawsze wracali do bazy, do jednostki z akcji w tym samym składzie, w jakim wyjeżdżacie.
Dziękuję bardzo. Szanowni goście, druhny, druhowie, mieszkańcy sołectwa Nowa Wioska. W imieniu swoim, ale również w imieniu pana wójta chciałem zaprosić, chciałem podziękować za zaproszenie na dzisiejszą ważną dla was uroczystość. Niestety pana wójta dzisiaj nie ma z nami ze względu na inne obowiązki, na wyjazd służbowy. Jestem upoważniony do tego, żeby go zastąpić. Mam nadzieję, że zrobię to jak najlepiej. siedemdziesiąt lat. siedemdziesiąt lat to kawał czasu i tutaj wielki szacunek za to, że przez siedemdziesiąt lat w tej niewielkiej, ale pięknej miejscowości naszej gminy zawsze była grupa ludzi, której życie, zdrowie i bezpieczeństwo innych nie było obojętne. Zawsze była grupa ludzi, która zgromadzona tutaj w miejscowym O S P pomagała wtedy, kiedy była taka potrze-, taka potrzeba. I tutaj wielkie podziękowania dla wszystkich tych, którzy tworzyli na początku tą jednostkę, którzy kontynuowali jej działalność, a przede wszystkim dla tych, którzy obecnie działają w ramach Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowej Wiosce i, i niosą pomoc wtedy, kiedy nie tylko mieszkańcy Nowej Wioski, ale również mieszkańcy naszej gminy tego potrzebują. Patrząc tutaj na młodzież, cieszy fakt, że ta wasza społeczna działalność, myślę, że nie jest zagrożona. Widać tutaj następców i to jest ważne w każdej społecznej działalności, bo jeżeli robimy coś bezinteresownie i dajemy do tego dużo serca, Zawsze mamy taką wątpliwość, czy ktoś to za nas kiedyś będzie kontynuował. Tutaj widzę grupę młodzieży, także życzę Wam, żebyście jakby zasilili kiedyś szeregi miejscowej ochotniczej straży, żebyście później kontynuowali, może znajdziecie w tym swój zawód na wasze dalsze życie. Myślę, że warto tutaj wspomnieć również o dużym wsparciu Urzędu Gminy, pana wójta. Myślę, że to, o czym tutaj druh Andrzej wspominał na początku, że strażacy, zakładając tą jednostkę, sami kupowali sobie sprzęt, że to już dawno te czasy już minęły. Myślę, że tutaj to wsparcie Urzędu Gminy widać w każdej naszej jednostce. Sprzęt, który służy w akcji, który jest sprzętem ochrony bezpośredniej, jest bardzo ważny i tego sprzętu, myślę, nie musimy się wstydzić. Myślę, że możemy być z niego dumni, że ten sprzęt już jest podobny do sprzętu, który jest używany w zawodowej straży i tutaj Urzędowi Gminy dziękujemy. Kończąc, chciałem przekazać tutaj na ręce
<clears throat> Dovolte mi, abych i já z Píště za jednotky sboru dobrovolných hasičů obce Píšť a jménem S D H vás tady taky přivítal a popřál vám do dalších let další zdraví, štěstí a pevné síly a předal vám tady nějaký malý prezent.
Na początku chciałem pogratulować odznaczonym. Niech to odznaczenie będzie dla Was podziękowaniem za dotychczasową pracę dla jednostki oraz ratowanie życia bądź mienia bliźniego. Szanowni goście, chciałem w imieniu własnym strażaków Nowej Wioski serdecznie Wam podziękować za przybycie oraz miłe słowa skierowane do nas. Jak wiadomo, strażacy pracują bezinteresownie i każda forma pochwały jest doceniana ich pracy. Mogę zapewnić, iż słowa będą dla nas jeszcze większą motywacją do dalszego zaangażowania. Poczty sztandarowe, przedstawiciele jednostek O S P oraz Wam dziękujemy za tak liczne przybycie. Jakby nie było, jesteście nam najbliższą bracią strażacką, dlatego fajnie, że uczestniczyliście w naszym jubil-, uczestniczyliście w naszym jubileuszu. Dziękuję.
Pododdziały, baczność! Na prawo, patrz! Druhu prezesie, dowódca uroczystości druh Piotr Głowacz melduje o zakończeniu jubileuszu. Pododdziały, baczność! Pododdziały, spocznij! W tył rozejść się!
Na tym kończymy uroczystość siedemdziesięciolecia istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowej Wiosce. Dziękujemy za udział w uroczystości. Zapraszamy wszystkich do wspólnego